Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 13 sierpnia 2025 roku. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk dokonał otwarcia linii kolejowej między Humboldtem a Górami Kamiennymi. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk polecił około tygodnia temu o rozpoczęciu budowy między Humboldtem a Górami Kamiennymi, która jest ostatnim etapem strategii kolejowej wybudowania linii kolejowej od Friedrichsburga aż po same Góry Kamienne, które wkrótce staną się magistralą węglową transportującą węgiel do Friedrichsburga, a następnie na cały kraj i na cały świat. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk w swoim rozkazie zapisał, że linia ma być ukończona do 15 sierpnia. Dzięki mobilizacji w duchu idei Fryderyka i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików ze strony pracowników budowy, budowa linii kolejowej zakończyła się o wiele wcześniej, bo w dniu dzisiejszym 13 sierpnia. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk przyjechał do Gór Kamiennych, do kompleksu jeszcze budowanych kopalni węglowych około godziny 13 w dniu dzisiejszym 13 sierpnia 2025 roku. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk przyszedł na dworzec transportowy, który jest stacją końcową linii kolejowej między Humboldtem a Górami Kamiennymi. Wspaniały marszałek lider Fryderyk wspólnie z inspektorem głównym budowy linii kolejowych, ministrem infrastruktury, gubernatorem księstwa humboldckiego i ministrem przemysłu dokonali otwarcia dworca. Następnie szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk udzielił wskazówek na miejscu wobec jak najszybszego transportu węgla, ponieważ do tego stacja końcowa będzie służyć, ponieważ w tej okolicy nie znajduje się wiele budynków cywilnych, a jedynie jeszcze budowany kompleks kopalni węglowych, który znacznie się powiększy do końca września. Następnie szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk oglądał pierwszy pociąg, który przyjechał z miasta Humboldt. Miał on na sobie ostatnie części potrzebne do ukończenia budowy kopalni węglowych niedaleko dalej. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk na końcu był bardzo zadowolony z całej szybkiej budowy. We Fryderykogradzie są prowadzone prace upiększania oraz ulepszania dróg miejskich.
Oto ulica Dworcowa we Fryderykogradzie. Do niedawna jeszcze nie była żadną ważną arterią w mieście, natomiast odkąd otwarto tutaj linię kolejową i odnowiono dawniej istniejący dworzec, sama ulica stała się bardzo ważna. Przy niej zaczęło powstawać wiele nowych budynków, które Państwo widzą m.in. po prawej stronie. Natomiast Księstwo Fryderykogradzkie oraz Urząd Miasta Fryderykograd postanowiły ulepszyć oraz upięknić tę okolicę, ponieważ jest to wizytówka miasta oraz pierwsze miejsce, które turyści przyjeżdżający do Fryderykogradu widzą, jeśli przyjeżdżają koleją. Zmiany prezentują się następująco. Wokół dworca we Fryderykogradzie zasadzono piękne szpalery drzew. Również zieleń zasadzono niedaleko torów, tutaj jednak jest bardziej nieregularna i mniejsza, ale jeszcze urośnie. Wokół samego dworca dokonano prac bardzo intensywnych, ale bardzo ważnych, ponieważ wybrukowano, co daje możliwości przyszłych powiększania terytorium peronów czy innego rodzaju budynków. Dobry wieczór. Na terenie nowej dzielnicy miasta stołecznego Kajzerogradu rozpoczęła się budowa biblioteki miejskiej. Szanowny przywódca Rudolf, wielki architekt naszego kraju, zaprojektował nową, wspaniałą dzielnicę miasta stołecznego Kajzerogradu, która jest już niemal ukończona. Ale szanowny przywódca Rudolf jest wielkim mecenasem sztuki i kultury, dlatego z jego polecenia buduje się biblioteka miejska na terenie nowej dzielnicy według jego projektu architektonicznego. Według ocen samego wspaniałego marszałka Fryderyka oraz innych architektów, którzy widzieli plany biblioteki od zewnątrz i od wewnątrz, będzie to najpiękniejszy budynek w tej części Kajzerogradu oraz najpiękniejszy budynek nowej dzielnicy miasta stołecznego Kajzerogradu, ale i wszystkie są piękne, ponieważ zostały one zaprojektowane łapą szanownego przywódcy Rudolfa. Sama biblioteka ma ukończony parter w 100%. Kondygnacja biblioteki mają być to 3 kondygnacje, natomiast na parterze ukończono część administracyjną, część archiwum oraz wielką czytelnię. Kompleks dwóch pierwszych kopalni węglowych oraz infrastruktura dookoła tego kompleksu jest już ukończona w 100%, dlatego jutro nastąpi otwarcie tego wspaniałego kompleksu, które da królikom państwo dobrobytu. Szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk i jego nieśmiertelne już teraz osiągnięcia. Wspaniały marszałek Fryderyk w dniu 3 lipca bieżącego roku zaprojektował Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, który jest dynamicznie realizowany w duchu idei Fryderyka i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików. Do końca września na terenie państwa króliczego powstanie 7 kopalni węglowych w Górach Kamiennych, które dadzą wszystkim królikom upragnione państwo dobrobytu pod rządami Zjednoczonej Partii Królików i wspaniałego marszałka Fryderyka. Jednak już jutro szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk dokona otwarcia dwóch pierwszych kopalni węglowych, Kopalnia numer 2, którą Państwo teraz widzą, została dzisiaj ukończona i może od jutra działać. Oprócz samych prawdziwych kopalni i ich szybów, które były bardzo trudne i wymagające w montażu, powstawały o wiele prostsze, natomiast w ilości również wymagające, budynki innego rodzaju, czyli infrastruktura dookoła kopalniana. Są to drogi dojazdowe, kolej między Humboldtem a Górami Kamiennymi, która w dniu dzisiejszym została otwarta przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, magazyny liczne, tutaj jeden z nich stworzony z trzech mniejszych widzą Państwo na ekranie, budynek administracyjny czy budynki socjalne. Dobry wieczór. W mieście komitatowym Wielka Fryszawka, położona na terenie księstwa fryderychburskiego, została w dniu dzisiejszym oficjalnie otwarta huta przerobu stali. W obecnej erze, czyli w czasie realizacji Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki, według rozkazów wspaniałego marszałka Fryderyka, przemysł hutniczy musi być w państwie króliczym jak najsilniejszy, ponieważ państwo królicze potrzebuje teraz wielu ton stali, nawet nie tygodniowo, ale już dziennie. Realizacja takich projektów jak żelazne tory kolejowe przez cały kraj czy budowa kopalni węglowych, które potrzebują wielu elementów metalowych, pożera dużą część króliczego przemysłu hutniczego. Dlatego prywatni inwestorzy, widząc w tym bogaty interes, jak i wsparcie wobec obecnie potrzebującej tego króliczej gospodarki, na terenie miasta komitatowego Wielka Fryszawka w księstwie fryderychburskim, w południowym centrum kraju, dokonali w dniu dzisiejszym otwarcia nowej huty, która w dniu dzisiejszym również rozpoczęła swoją pracę. Dzisiaj tylko częściowo, natomiast od jutra pełną i będzie produkowała kolejne wiele ilości metali na rzecz państwa króliczego. Wydany został informator rolniczy, który został wpisany przez Ministerstwo Rolnictwa naszego kraju do ksiąg przydatnych rolnikom. Sama książka została wydana parę dni temu, a nosi tytuł System zarządzania rolnictwa. Książka ma około 200 stron, na których możemy przeczytać o różnych uprawach rolnictwa i jest to książka skierowana głównie do dużych rolników, którzy nie mają niewielkich działek, a są faktycznymi rolnikami uprawiającymi po parę hektarów ziem. Są tutaj porady, co zrobić z tak dużą ilością plonów, co zrobić, jeśli jest mało plonów, czy jak doprowadzić, żeby tych plonów było dużo. Wszystko w zależności od działu i miejsca, ponieważ książka jest bardzo czytelna i ma odpowiedzieć na wszystkie potrzeby rolnikom. W dniu dzisiejszym została ona wpisana przez Ministerstwo Rolnictwa do ksiąg pozytywnych i polecanych rolnikom. Proszę Państwa, System zarządzania rolnictwa to książka, która jest bardzo przydatna dla każdego większego rolnika, ponieważ jest ona oparta na wiedzy tradycyjnej, jak i na rolnictwie naukowym, które w naszym państwie bardzo się rozwija, w szczególności w Uniwersytecie Rolniczym w Königstenstadzie i stąd ta wiedza jest czerpana, więc jest to wiedza z pierwszej ręki oraz wiedza najlepsza w całym kraju. Sama książka jest podzielona na działy, które wspomagają w wyszukaniu najważniejszych informacji. W komitacie warlaubskim na terenie Księstwa Kajzerogradzkiego została otwarta innowacyjna stacja benzynowa.
W państwie króliczym stacji benzynowych wiele i każdy o tym królik wie, ponieważ jest to wielki sukces wspaniałego marszałka lidera Fryderyka. Ale ta, położona na terenie Komitetu Farlaufskiego w Księstwie Kajzerogradzkim, jest bardzo innowacyjna i nowoczesna, nie tylko jak na Wielkie Księstwo, ale i na cały świat. Jest ona w dużej mierze zelektryfikowana. Między innymi charakterystyczne wyświetlacze, które są w tym przypadku żółte, wyświetlają w sposób elektryfikowany, ile benzyny w litrach zostało już nalanych i ile to będzie kosztować fryśmarek. Same tak zwane pistolety nalewające są również wykonane z nowoczesnego materiału, który jest niespotykany w innych miejscach państwa króliczego. Przeprowadzone zostały badania wobec ulepszenia artylerii. Ulepszanie technik wojskowych jest bardzo ważne. Tak jak mówił wielokrotnie szanowny marszałek Fryderyk, nie chodzi tylko o ilość żołnierzy w armii, ale i o jakość wyposażenia oraz morale armii. Więc naukowcy z państwa króliczego zajęli się elementem naukowym, więc wyposażeniem i jego ulepszeniem. Na replice małej armaty, tej używanej w armii kniaziowskiej, tylko oczywiście w pomniejszonej skali, przetestowano zastosowanie bomby wybuchowej, tak zwanego szrapnelu, którym stała się w tym przypadku pomarańcza, która jest idealna, bo jej sama struktura przypomina bardzo ten rodzaj bomby, który może zostać wkrótce produkowany na terenie państwa króliczego. Niestety samo badanie nie dało skutków pozytywnych, ponieważ pomarańcza wybuchła jeszcze zanim gdziekolwiek dalej poleciała. Praktycznie rozleciała się już w samej armacie. Z tego powodu trzeba będzie z pewnością zmienić siłę armaty, jeżeli Wielkie Księstwo będzie chciało mieć i produkować pociski szrapnelowe. Królicze światowe informacje zakończone. Bohaterska Zjednoczona Partia Królików, szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk oraz szanowny następca tronu przywódca Rudolf to wszyscy wielcy bohaterowie, wielcy dobroczyńcy dla każdego obywatela Wielkiego Księstwa Królików, w ogóle dla całego narodu króliczego i to właśnie przez nich modernizacja naszego kraju stała się standardem w ostatnich tygodniach. Szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk na początku lipca bieżącego roku utworzył Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, który w historycznym już dniu 3 lipca 2025 roku wspólnie z szanownym przywódcą Rudolfem oraz członkami Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików został uchwalony i obecnie jest realizowany ku chwale idei Fryderyka i Zjednoczonej Partii Królików.
Od tego momentu Wielkie Księstwo Królików zaczęło się znacząco modernizować w wielu sferach: infrastrukturalnej, przemysłowej, społecznej, mieszkalniczej. To wszystko zasługa bohaterskich czynów wspaniałego marszałka Fryderyka oraz dzielnych działań szanownego przywódcy Rudolfa oraz lokalnych działaczy Zjednoczonej Partii Królików. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk dlatego wymyślił dla nas Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, abyśmy my go jak najszybciej zrealizowali i dali sami sobie na państwo dobrobytu pod jego przywództwem. Więc będzie to państwo bezpieczne, państwo dobrobytu i dlatego jak najszybciej realizujmy plan stworzony przez wspaniałego marszałka Fryderyka. I tak się dzieje. Dzięki panującej w króliczej państwie idei Fryderyka, powstałej również dzięki wspaniałemu marszałkowi Fryderykowi. I to dlatego właśnie pola, czy by nie było wiatrów, czy by nie było tych strasznych deszczów tego roku, i tak dają niewyobrażalnie wielkie plony. Na terenie całego kraju w ostatnich tygodniach dochodzi do modernizacji tego, co już istniało, jak i powstawania wielu nowych. Tak jak na przykład w Kajzerogradzie, kiedy powstał nowy, wielki ośrodek turystyczny, który został również otwarty przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, który jeszcze go uświetnił swymi wskazówkami na miejscu. Modernizuje się infrastruktura naszego kraju. Dawniej, do początku lipca, w państwie króliczym istniała tylko jedna króciutka linia kolejowa między miastami Rudolstadt a Frysiogród. Ale bohaterski plan opracowany przez ukochanego marszałka lidera Fryderyka wybudował setki kilometrów nowych torów, w tym odnowił stare, które działały do października 2024 roku. I tak właśnie zostały odbudowane linie kolejowe między Frysiogrodem a Friedrichsburgiem, a następnie między Friedrichsburgiem przez Lyck do Fryderykogradu. Szanowny przywódca Rudolf, jak wspaniały marszałek Fryderyk, również działa na rzecz obywateli, dokonując nieśmiertelnych czynów, takich jak nazwanie nowej wspaniałej ulicy w Kajzerogradzie Aleją 4 Grudnia na rzecz daty urodzin ukochanego marszałka lidera Fryderyka. Ale to nie koniec wspaniałych czynów szanownego przywódcy Rudolfa, ponieważ on, jako wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, wznosi piękne budynki i piękne obiekty publiczne na rzecz zwyczajnych obywateli. Takim przykładem jest już oddane do użytku osiedle w mieście stołecznym Kajzerogradzie. A co jeszcze lepsze, szanowny przywódca Rudolf powiedział, że się nie zatrzyma i tak faktycznie jest, bo już wkrótce zostanie otwarta druga dzielnica stworzona przez szanownego przywódcę Rudolfa.
Działacze partii, w tym ci najlepsi i najważniejsi, przywódca Rudolf oraz marszałek Fryderyk, dokonują wielu modernizacji tego, co już istnieje. Tak jak szanowny przywódca Rudolf odwiedził zakład produkcji świec, przekazując mu dofinansowanie na jego rozwój, co jest modernizacją, która stała się standardem w ostatnich tygodniach. A najlepszym przykładem niech na to będzie klucz do państwa dobrobytu pod rządami Zjednoczonej Partii Królików, a więc kopalnie węglowe. Już wkrótce szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk dokona otwarcia dwóch pierwszych siedmiu planowanych kopalni węglowych w Górach Kamiennych. Wspaniały marszałek Fryderyk dokonał wielu osiągnięć w ostatnich tygodniach pod względem modernizacji, która stała się oczywiście standardem w ostatnim czasie, w kwestii nie całokrajowej, a w kwestii lokalnej. Niech przykładem na to będzie Księstwo Humboldckie, które w ostatnich tygodniach bardzo się zmodernizowało. Powstały dwie linie kolejowe od księstwa Freszenieckiego, Reperkeckiego aż do Humboldtu, a po drugiej stronie aż do Gór Kamiennych. Również kopalnie węglowe rozwiążą spory problem bezrobocia w księstwie humboldckim i innego rodzaju problemy, a księstwo humboldckie stanie się strategiczne przez wydobycie węgla w Górach Kamiennych. I tak się właśnie teraz w państwie króliczym żyje. Standardem stała się modernizacja kraju, wszystko ku chwale i w duchu idei Fryderyka. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.